To było wojsko moskiewskie, to jest to tutaj, które było wsparte przez wojska szwedzkie. Tutaj, to mówiłem o tym właśnie sojuszu szwedzko-moskiewskim. Uzurpator na tronie szwedzkim, stryj Zygmunta III Wazy, Karol książę Sudermanii, który nieprawnie zaczął się tytułować królem Szwecji, wysłał Rosjanom, właściwie Moskalom, bo myśmy ich jeszcze Rosjanami nie nazywali, na pomoc armię. I ta połączona armia moskiewsko-szwedzka spotkała się pod Kłuszynem. Było tam po drugiej stronie co najmniej 18 tysięcy żołnierzy. Państwo możecie w opracowaniach starych poczytać sobie o tym, że naszych tam było 7 tysięcy, a po przeciwnej stronie 35 tysięcy. Jest to nieprawda. Tutaj odsyłam do mojej książki o bitwie pod Kłuszynem. Napisałem już ją 10 lat temu, w zeszłym roku była wznowiona. Ja tam dowodzę, że te liczby były mniejsze. Tak po naszej stronie, jak i po przeciwnej stronie, tak? Dlaczego? Dlatego, że no, armiom owej epoki towarzyszyła także luźna czeladź. I te 35 tysięcy to i owszem tam było, tylko jedynie mniej więcej połowa to byli żołnierze. Druga część to była luźna czeladź. Chłopi, hołopi i hołopi. Hołopi to nie są chłopi, to jest po rosyjsku taki, powiedzmy, tak jak u nas luźny czeladnik, czy tam ogólnie czeladnik, tak? Człowiek uzbrojony, który służył wojsku.
W każdym razie bitwę wygraliśmy. Odznaczyła się tam husaria. Tutaj mamy taki fragment tego obrazu. Na nim to widać, jakiemu zadaniu musiała husaria sprostać. Pokonała płot. Proszę Państwa, tu jest płot, na który nacierali husarze piersiami swoich rumaków. Rozbijali piersiami rumaków płot. Dopiero później ścierali się z pikinierami. To są ci żołnierze z taką długą bronią. Na zachodzie w tym czasie uważano, że kawaleria się przed pikami wycofa. Cała sztuka wojenna zachodu opierała się na tym, na wykorzystaniu tych pikinierów, którzy odstraszali kawalerię swoimi pikami. Husaria jednakże miała tak szkolone konie, że nawet wpadała, jak jedno ze źródeł opisuje, na te piki, łamiąc te piki piersiami własnymi. Na dodatek husarze mieli kopię, o, tam mamy taką kopię, jedną długą taką, o, tam ma tylko 5 metrów, tam to były 6-metrowe, także jeszcze dłuższe. One sięgały każdego przeciwnika spoza jego broni, czyli nawet spoza tej spisy. Cała skuteczność husarii polegała na tym, że miała broń dłuższą od przeciwnika. No i tak się stało, że rozbiliśmy tamtą armię, ale później Litwini dotarli i weszli do Moskwy razem z nami. Tutaj są jeszcze fragmenty tej bitwy, to można sobie w szczegółach ją obejrzeć. Wojsko polskie i litewskie wkroczyło do Moskwy. Tu jest plan Moskwy z tego okresu. Po czym bojarzy obalili swojego władcę, który, podkreślam, dla nich był carem, a dla nas był wielkim księstwem. Myśmy nie uznawali tytułu wielkiego, nie uznawaliśmy tytułu cara. Dlaczego? Bo ten tytuł, który sobie przywłaszczył Iwan Groźny, mówił car wsiej Rusi, tak? Wszystkiej Rusi. Czyli także ziem ruskich wchodzących w skład Królestwa Polskiego i Wielkiego Księstwa Litewskiego. Czyli była to wyartykułowane żądanie zwrotu tych ziem na rzecz państwa moskiewskiego. No myśmy z oczywistych przyczyn nie mogli się na to zgodzić, nie uznawaliśmy tego tytułu, dla nas to był Wielki Książę Moskiewski. No więc jak sobie bojarzy obalili wielkiego, no, dla nas Wielkiego Księcia Moskiewskiego, Wasyla Szujskiego, oddali go w ręce hetmana Żółkiewskiego. Przesłali go, Żółkiewski przesłał go na Sejm, który miał miejsce w 1611 roku, 410 lat temu, i zaprezentowali się oni, on, czyli Wasyl Szujski, zdetronizowany Wielki Książę Moskiewski, jego brat Dymitr, ten, który dowodził, nieszczęśliwie dowodził pod Kłuszynem, i ich drugi brat, czyli trzej bracia zostali zaprezentowani przed królem polskim, Wielkim Księciem Litewskim Zygmuntem III Wazą, przed jego synem Władysławem. Uwaga! Ten akt jest błędnie nazywany hołdem ruskim. Błędnie, dlatego że wielkim księciem moskiewskim był wówczas ten człowiek, Władysław Waza, obrany władcą państwa moskiewskiego po obaleniu Szujskiego. Także nie jest to żaden hołd ruski, ani hołd moskiewski. Jest to po prostu, jeżeli już, hołd szujski. Także no troszeczkę tutaj z mitami musimy powalczyć, ale muszę to podkreślić. To nie miało tej rangi co hołd pruski. To zdecydowanie była zupełnie, zupełnie inna uroczystość. Prezentacja pokonanych wrogów przed aktualnym władcą Rzeczypospolitej oraz jego synem, aktualnym władcą Wielkiego Księstwa Moskiewskiego. A prezentował ich hetman Wielki Koronny Stanisław Żółkiewski. Ten, dzięki któremu polska i litewska załoga przez 2 lata stacjonowały na moskiewskim Kremlu.
A Rusini byli?
Jak?
Rusini byli?
Byli oczywiście, w wojskach polskich byli Rusini. W wojskach litewskich jak najbardziej też. Także ja nie mówię o składzie etnicznym wojska, tylko mówię o składzie państwowym, tak? No może dodam, skoro już tutaj przy tym jesteśmy. Wojsko Rzeczypospolitej to nie byli etniczni Polacy. W bitwie pod Kłuszynem brał udział na przykład Olizar, tak go nazywano, zapomniałem, jak to tam było na imię. To był Rusin z terenów Ukrainy. Byli tam też oczywiście inni żołnierze. Więc to nie ma nic wspólnego, jak mówię polskie, to po prostu chodzi o koronę, o Królestwo Polskie, a nie o tym, że nie przekładajmy dzisiejszych pojęć na tamtą epokę, bo to zupełnie się mija z celem. Jeszcze takiego czegoś jak naród polski obejmujący najniższe warstwy do najwyższych, jeszcze czegoś takiego nie było. Polakiem był ten, kto mieszkał po prostu w koronie, Ukraińcem, taką nazwę wtedy stosowano także, był ten, kto mieszkał na Ukrainie, a nie żaden Rusin, czy tam nie miał nic do rzeczy. Nazwa Ukraińcy na przykład pierwszy raz pada w liście Żółkiewskiego z 1596 roku, jak to Ukraińcy rżnęli Kozaków. Chodzi o Ukraińców, czyli ukraińską szlachtę. Czyli tutaj nie mylmy tych pojęć. Dobrze. W każdym razie Litwini też tam byli, przy czym pod pojęciem Litwinów nie należy rozumieć dzisiejszych Litwinów, tylko należy rozumieć mieszkańców Wielkiego Księstwa Litewskiego, tak? Wojsko polskie drugiej dekady wieku XVII i tutaj również drugi obraz. No główną rolę, jak tutaj mówiłem, odgrywała husaria. Znowuż mamy te skrzydełka przy siodłach. Byli też kopijnicy lżejsi, czyli petychorcy. Byli też tacy jeźdźcy z długimi karabinami. To była tak zwana jazda kozacka. Tutaj mamy to samo. Husarz, jeździec lżejszy, on nie ma tutaj żadnego uzbrojenia ochronnego, ale to jest oficer, widać, bo ma buławę. Prawdopodobnie oficer właśnie jazdy kozackiej. Tutaj to samo. Kozacy. Tutaj dostałem jakieś kopie prawdopodobnie petychorskie. Petychorcy się różnili tym od kozaków, że mieli broń drzewcową.
Stanisław Żółkiewski zginął tragicznie w roku 1620 podczas odwrotu spod Cecory. Zginął na obecnej granicy polsko-ukraińsko-mołdawskiej. Wówczas to była granica Korony i Mołdawii.
Ale po stronie mołdawskiej.
Po stronie mołdawskiej, tak jest. A dzisiaj to tam jest co? Mołdawia, tak?
Tak.
Tak. Tylko że dzisiaj tam jest ukraińsko-mołdawska granica. Zginął, został wykupiony, jego ciało zostało wykupione i pochowane w Żółkwi. Tam ufundowano ten oto pomnik. Zresztą nie jedyny, bo tam obok stoi jeszcze pomnik jego syna. Na grobie tegoż hetmana umieszczono takie oto plakiety, powiedzmy. Tutaj też jest wojsko z tego okresu, husarze oraz lżejsi owi kozacy.